Witajcie kochani w Wielką Sobotę, tu Meri.
I Mario. I świąteczny taki miksik. Zdrapeczek. Trochę zieleni, trochę żółci, czyli kolorki Wielkanocy. Mamy dużo szczęścia, kierunek kasa, żabkę szczęścia, walizkę pieniędzy. No te już trochę nie w kolorze, ale to nic, może nam coś tutaj przyniosą fajnego. Moc szczęścia i różowy diament.
Kochani, my Wam życzymy zdrowych, spokojnych, wesołych, wielkanocnych świąt, ponieważ jutro wyjeżdżamy, także nas nie będzie, to dzisiaj już składamy Wam piękne życzenia. Także udanych śmigus dingus, niech jest, niech działa. <laughs> Polewamy się wodą. Nie wiem, także jutro, i jak to się mówi, święta i po świętach.
To to zawsze tak jest.
<laughs> Tak jest. No dobra.
A teraz zabieramy się za drapanie.
Okej.
I co? No zacznę sobie może od mocy szczęścia.
O. Nawet nie musiałam mówić pierwszy byś. <laughs>
Tak, będę szukał tego kapelusza. Zdrapeczka jest numerem dwudziestym trzecim. A liczby to trzydzieści, dwadzieścia siedem, trzydzieści cztery i trzydzieści pięć. No tak w miarę wysoko. Zobaczymy, co tu znajdę. O, zaczynam oczywiście klasyką.
Jak, jak zawsze.
dwadzieścia osiem, siedem, trzy, dwanaście, dwadzieścia sześć, siedemnaście, trzydzieści jeden, aha, trzydzieści dwa, no wszystko z tej rodzinki tu jest.
Mhm.
trzydzieści sześć i jedenaście, no tu pusto.
Wszystko z tej rodzinki jest, to tak. Teraz, kochani, różowy diament, czyli szukamy moją drożdżóweczkę. Także patrzymy, numerek jest czterdziesty siódmy. I czy my znajdziemy na święta drożdżówkę? czterdzieści sześć, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści cztery i pięćdziesiąt osiem.
No gdzieś tu będzie.
Tu. <laughs> No i tak, mamy trzydzieści dziewięć. Trzy, no ale mi drapnęło. <laughs> trzynaście, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści dwa. No to ta Wielka Sobota dzisiaj, Wielka Sobota mogłaby dać wygraną, no nie? Przed świętami coś. <laughs> czterdzieści dziewięć. Jak moje drapie to się ten bardzo mocno.
Próbujesz się do tej nagrody dodrapać?
czterdzieści osiem, czternaście, dwadzieścia cztery. No i co? I trzydzieści sześć, czyli drożdżóweczki nie znalazłam. A kontrolne, gdzie one tu są?
Pomiędzy rzędami.
Tak? Ojej, tu jest M. I coś jeszcze?
No tu na pewno gdzieś będzie, ale...
Oj, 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 oj.
Dobra.
No, ale to jest pustak <laughs> na sto procent.
Dokładnie. No cóż, zobaczymy, co wobec tego w zdrapce szczęścia się kryje. I tu szukamy liczb. Żadnej żaby nie potrzeba. dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, dwa oraz piętnaście. Czy jakiś z tych liczb tu znajdziemy? Mamy czternaście, mamy sześć, dwadzieścia cztery, jeden, tak, szesnaście, no oczywiście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, osiemnaście, no, trzynaście oraz dwadzieścia osiem.
Tradycja jest. O, no i ile?
Hmm.
Nie.
No cóż,
Kurczę. Dobrze, kierunek kasa, numerek dwunasty.
pusto, pusto.
Szukamy pliku, tak?
Tak.
Nie mnożę, ale daję wygraną. Dobra. I patrzymy, co my tu mamy. trzydzieści siedem. Czy ja spróbuję tutaj, może tu będzie lepiej, czy nie? dwadzieścia cztery, czternaście i dwanaście. Tak jak numer zdrapki, no to coś musi być. <laughs> Bok już jest.
Tak.
trzynaście, kolejny, trzydzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, szesnaście,
No Lotto sobie chyba też święta od wygranych zrobiło.
<laughs> dwadzieścia siedem i drugi rządek jedenaście, osiemnaście. O, tutaj będziemy mieli wszystkie pustaki dzisiaj na tym, na ten, na tym filmiku. dziewięć, dwadzieścia dwa i ostatnie dwadzieścia trzy. Czyli mamy kontrolne różne. Jest M O.
No cóż, mi została już ostatnia zdrapeczka.
Jejku, naprawdę co to się dzieje?
Walizka pieniędzy. I co, znajdę tą walizkę, czy nie? Zdrapeczka jest numerem dwudziestym ósmym.
No. Myślę, że tutaj ci się uda już coś zdobyć.
A mamy tak trzydzieści dziewięć, czterdzieści dwa, dwadzieścia siedem i pięćdziesiąt trzy.
A zaczynamy od trzydzieści jeden, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści dziewięć, jedenaście i trzynaście. No w pierwszym rzędzie nie było oboczków może.
<laughs> A czasami jak są oboczki, to też są wygrane.
osiemnaście, tak, wiem. pięćdziesiąt sześć, czternaście, pięćdziesiąt pięć i ostatnie jest dwadzieścia dziewięć. No bez oboków, ale i bez wygranej.
Ja, ostatnia moja, dużo szczęścia, czy będzie dużo szczęścia? Z numerkiem siódmym, kochani, tu też szukamy tego. Kli-, to, to jest klips, tak?
Plik, tak, tego klipsa takiego, no. No, jak zwał, tak zwał.
Klips czy tam, dobra, obojętnie.
Taki plik z pieniędzmi.
I numerek siódmy, dwadzieścia cztery, szesnaście, dwadzieścia dziewięć i dwa. A mamy czternaście, trzydzieści jeden, kurczę, trzynaście, trzy, dwadzieścia osiem, hmm, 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 hmm,
No tutaj nijak, nijak nie chce pasować.
dwadzieścia sześć, siedemnaście, jedenaście, dwadzieścia trzy i ostatnia dwadzieścia dwa. Czyli kochani, piękny odcinek soboty, piękny
Bardzo łatwe. Podsumowanie bardzo łatwe.
i bogate.
Tak, sześć pustaków.
Bogate dla Lotto. Lotto się przed świętami wzbogaciło jeszcze od nas.
Na święta se zrobiło wolno od wygranych.
Tak, no niestety odcinek pustawy to nic. Jeszcze raz wszystkiego dobrego na święta, kochani. Przede wszystkim życzymy Wam w te święta zdróweczka, bo to jest najważniejsze. Także zobaczymy się po świętach. Trzymajcie się zdrowo. Pozdrawiamy cieplutko. Do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa.